Siemanko. Witam Was w najnowszym odcinku na moim kanale Karol na rowerze. Bajdurzenie na rowerze. W sumie nie wiem, o czym bajdurzyć. Non stop bajdurzę tylko o YouTubach, co tam się dzieje. A dzisiaj bardziej może przejdę do tematów bieżących. To znaczy wszystkie tematy są zawsze bieżące. Ale no nic się takiego w internecie nie dzieje. Jakoś, żebym się mógł do czegoś odnieść. Jest oczywiście sprawa słynnego łowcy klaunów z Kielc, <laughs> który sam obecnie ma kazus klauna. Prosto w lewo, prosto pewnie. Okej. Jedziemy. O, moi rodzice mieli dużego Fiata z takim samym tym felgami. Nie, czy to Poldonolota mieli takie alusy, dobra. Nice. No, w każdym razie witam Was w najnowszym odcinku na moim kanale. Do Buxtona się nie będę ustosunkowywał. Jedynie co mogę powiedzieć na ten temat, bo przestałem to śledzić, że oni są po prostu wszyscy siebie warci. Ci wszyscy aferowicze szukają na siebie haki, sprzedają się wzajemnie. Po prostu nie wiem, gdzieś to siedzi we mnie wewnętrznie, że wydawało się, że jak ten odejdzie z internetu, to go naprawdę długo nie będzie. A nie było go raptem parę miesięcy. Jeszcze przy okazji rozprawy z Dubielem tam i tak jakieś tam pogłoski się pojawiły o nim, więc Pytanie, na ile był potrzebny ten film? Podoba mi się dyskusja właśnie raczej wokół tego filmu, że wszyscy się pytają, a po jaką cholerę? Pokazuje, że ludzie potrzebują igrzysk. Po prostu. No i wygrywa ten, co nagrywa ostatni film. Nie, dobra. Ale dobra, to jak już mówimy o takich sprawach YouTube'owych, to walka Gimpera z właśnie Krzysiem Kąciarzem. Już nie powiedzmy, że pominę tę całą aferę z Krzyśkiem, że mnie kurde nie zdziwi, jak na koniec dnia powiedzą z Kasią, że wrócili do siebie, że się pogodzili. Po prostu do Kąciarza mi naprawdę pasuje odpierdolenie tego, co zrobił w czarnym lusterku, a raczej w tym jego filmie promocyjnym czarnego lusterka. Ja jestem kurde pewny tego, co tam się... To znaczy, może nie jestem pewny, ale wierzę w to, że to się wydarzy. Jakoś nie chce mi się. No, to znaczy inaczej. No Krzysiu, mówiąc, że zmartwychwstał, dobrze zrobił. On zmartwychwstał z internetu. Trochę zweryfikował cancel culture. Trochę zweryfikował to, co się dzieje wokół, że wszystko wszystkim, ale kultura tych prawilnych ludzi jest po prostu mocna.
Czego ja mówię o YouTubie? Powiedzcie mi, tak? To znaczy nie musicie mi mówić. Sam powiedziałem, że nie będę mówił o YouTubie, jeżeli chodzi o mój kanał, więc zacząłem pierdzić o YouTubie dookoła. Coś ich tam jedzie. W każdym razie, no fajnie, że zrobili. No to aha, zacząłem mówić o walce freak fightowej. No to zgodnie z przewidywaniami, no to Gimper wygrał. Nie jestem teraz na czasie ze Zgrzytem, ale on tam miał jakieś problemy po poprzednich walkach. Dlatego byłem zdziwiony, że się zdecydował na kolejną walkę. No to znaczy inaczej, nie zszokowało mnie sam fakt, że się zdecydował, ale nie wiem, na jakim etapie jest obecnie to jego nie badanie, nie klasyfikowanie, ale po prostu sprawdzanie i co tam mu obecnie jest. Więc dobrze, że mógł zawalczyć. Oczywiście, że nie oglądałem filmu, nie będę komentował samej walki, bo tutaj akurat ciężko powiedzieć cokolwiek. Bardzo mi się podoba ta konwencja po prostu ich walki. Tak samo walki z Rokiem, jakby była walka Gimpera z Rokiem, że tu było widać od początku, że ten konflikt jest taki budowany na siłę i chyba nikt nie udawał tego, że tutaj jest po prostu, tu nie ma jakiegoś konfliktu stricte pomiędzy tymi dwoma osobami, co po prostu jest jakby sama jakby idea walki. Fajnie, że fajne były dyskusje pomiędzy Gimperem i Gonciarzem. To mi się podobało, bez dwóch zdań. Więc Tutaj to jak najbardziej przeszło mi na plus. Wiadomo, że w momencie, kiedy ja zaczynam interesować się takimi sprawami, to znaczy, że świat freak fightów po prostu ma problem wizerunkowy. No ale no to było coś, co na pewno mnie interesowało na kanwie jakby przedwalkowej. Nie powiem, wywiady z Gimperem lubię, szczególnie z takimi momentami, kiedy to nie jest kurde kolejna zagrywka jakaś bifowa. Bardzo lubię konfrontację Gimpera z właśnie z Rockiem. Ale tak poza tym, no trudno coś powiedzieć. Dobra, to może popaj dużo o rowerze. <laughs> Byłem dzisiaj rano. Nawet sama Strava uznała, że to był night ride, kuźwa. Kumpel chciał nas zdążyć na rower przed pracą. Tylko z tą różnicą, że o ile ja miałem na luzie i mam na popołudnie, to on se wymyślił rower o czwartej, nie, o piątej. O piątej rano, czyli efekt był taki, że pół do piątej musiałem wyjść z domu. No i tu pojechał prosto, ale no wciśnij się, wciśnij się.
Co? No, w każdym razie wyjechaliśmy o 5:00. Tak o 4:00 byłem przebudzony. Taki półprzytomny. A już parę razy się ugadywaliśmy i ja nie wstałem. Raz nam się udało wstać. To się skończyło moim kapciem. A dzisiaj, jak wstaliśmy, to już jak wstałem, tak najpierw wstałem o 3:00. Chociaż nie wstaję o 3:00. Ostatnio w sumie nie przebudzam się w nocy, ale no tutaj gdzieś mechanizm obronny był, że o 3:00 się obudziłem, taki nietomny. Dobra, jeszcze dałem sobie te kilkadziesiąt minut snu. Obudziłem się o 4:00. Było, no nie mogę go kolejny raz wykolegować. Więc nie zostało mi nic innego jak modlitwa o to, żeby zadzwonił. Nie, praliniarz, nie ma mowy, nie jadę nigdzie. Niestety zawiódł mnie i zadzwonił. Praliniarz, wstałeś? No jest za dobry humor, żeby mi powiedzieć, że pierdolisz, nie jedziesz. To mniej więcej coś takiego powiedziałem, więc po prostu ubrałem herbatka z soczkiem, która mi się cały czas odbija. Z dwa razy myślałem, że żygnę. Nie. Mieliśmy fajne całkiem tempo. Mieliśmy płaską trasę, też wiatr nam sprzyjał. Też kumpel. No ściga, ściga, kurde. Jak ja uważam, że się opierdalam, to on rzeczywiście każdy jego wyjazd to jest jakiś... Kombinuje, walczy z wagą, z formą, żeby być coraz mocniejszy.
A ja się opierdylem. Po prostu większość moich wyjazdów rowerowych sobie jadę, nie robię jakichś treningów. Mam tam bazę po prostu jakąś wyrobioną, treningową, ale moja forma wynika tylko z bazy po prostu wyjeżdżenia, a nie wynika z samego faktu jakichś tam treningów. Bo jakbym robił jakieś konkretne akcje treningowe, nawet nie na rowerze, co także biegając, ale że moje ciało mi nie pozwala na to, to niestety no ta moja forma jest po prostu jednostajna. Jeszcze gdzieś walczę z tą dietą swoją, by schudnąć. Powiedzmy, że gdzieś się lokuję w bezpiecznej wadze według, ale no chciałbym po prostu ważyć mniej, by szczególnie w momencie biegania mniej narażać na swoje ciało na przeciążenie. I wtedy, żeby było mi po prostu łatwiej, bo ile siłowo jestem w stanie dokręcić do niektórych wyników sprzed lat, po prostu regularnym treningiem, to przez obciążenia, jakie mam na ciele, 45. No, ono mi nie pozwala na ostry, bezprecedensowy trening. O matko. W każdym razie jeżdżę sobie. On tam ma coraz lepszą formę. Dzisiaj czuł się coraz mocniej. Ja tak sobie jechałem, na początku mnie tak zaskoczył, że rzeczywiście, kurde, dał tempo. I ja trochę się bałem, że kurde, albo on siebie zajedzie, albo mnie.
Więc akurat energii stykło na jednego i drugiego. A na jednym podjeździe takie wyłączenie prądu mieliśmy obaj, że nawet nie, jak ktoś widzi moją strawę, to na pewno widzi jego trening, więc ale jakoś nie poczułem się, że chcę, że bym mówił o nim, więc dlatego cały czas mówię per kolega, kumpel, ale no w każdym razie <laughs> na jednym podjeździe, tak? Przy czym podjazdów nie mieliśmy, mieliśmy naprawdę płaską trasę. Na jednym podjeździe obaj dostaliśmy po prostu takiego flaka, że kumpel wręcz powiedział, że czekaj, chyba mam kapcia, a to kapeć był w łydzie, co nie? Jeden z ostatnich podjazdów był najlepszy, bo ten, tak dajemy raz, tak stwierdziłem z rozpędu, że pojadę z rozpędu. Żółte, zielone. A on uznał, że mnie kurde tutaj zagoni do roboty i tak mi się pojawił w lewej stronie. Nawet mnie zaczął delikatnie dojeżdżać, a ja byłem akurat na stojąco, więc jakakolwiek zmiana przełożenia nie wchodziła w gry. Jedynie co mogłem, to utrzymać tempo. I w sumie mi to wyszło. Łukasz się śmiał, że tak, kurde, widać, że jednak żyłka jest sportowca. Wiadomo, że jest. Szczególnie jak dawno nie byłem na żadnych zawodach. Strasznie mi tego brakuje. Aha, że tu skręcasz w lewo, dobra. To ja cię biorę z lewej. No.
Więc jak on uznał, że mnie podkurwi, <laughs> to ja mu oddałem. I już na samej prostej ostatniej nie utrzymał mi koła i już od końcówkę jechaliśmy na luzaniu. Nie, całkiem fajnie się jechało. Ja się trochę bałem o kolano, bo mam właśnie problem z kolanem od kilku tygodni. Musiałem trochę zmienić pozycję. No już jest lepiej z tym kolanem, ale słowo lepiej to nie oznacza dobrze. Więc... Ale mimo tego kolana dobrze przejechałem. Dobra. Ja se tu skręcę. To wszystko na dzisiaj. A chcę jeszcze iść sobie po drożdżówkę przed pracą. Więc najpierw parkour albo cyclocross. Na cyclocrossie to by zjechali. A ostatnio te koła zaliczyły schody. <laughs> Nie, to o ile mogę dużo wybaczyć temu rowerowi, to akurat na pewno nie wybaczę mu. Ten rower mi nie wybaczy jazdy po schodach. Dobra. Więc dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia i do usłyszenia. Zachęcam Was też oczywiście do sprawdzenia innych filmów, jak to nagrywam. To dzisiaj wleciał odcinek, gdzie szukam roweru za cenę biletu miesięcznego oraz biletu półrocznego na MPK. No i oczywiście w nowym tygodniu będę kombinował filmy dalsze z elektryków. Zobaczymy, jak to będzie. To miłego, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!